Literacki Sopot, czas start. Tym razem zaczynamy jeszcze w domu. Pokażę Wam mój T B R. Planuję dużo czytać, odpoczywać, no i oczywiście prowadzić Literacki Sopot. Wszystko dzisiaj w tym odcinku zobaczycie. Ja się niesamowicie cieszę. E, właśnie się ogarnęliśmy, e, dopakowujemy, zaraz coś zjemy i będziemy powolutku wyjeżdżać. Kotek do rodziców i jedziemy. Także przed nami, e, dzisiaj jest środa, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela i poniedziałek w Sopocie. Ma być średnia pogoda, ale nie przeszkadza mi to. Będzie jeszcze lepiej się czytało. Idziemy!
Musisz mieć w ustawieniach, że
Jedziesz? Jedziesz już? Pakujesz się? Ty nie jedziesz z nami. O, nie interesuje cię to, tak?
szkoda.
Jedziesz i koniec, tak? Jedziesz i... Jedziesz i koniec. Jedziesz i koniec. Pakuj się do babci. Pakuj się do babci. My już dojechaliśmy na miejsce. Mamy przepiękne mieszkanko. Prześliczne. Cyk, cyk, cyk. Śliczne jest. E, I co? I ja teraz rozpakowuję nasze rzeczy i później pokażę Wam T B R, który wzięłam, ponieważ w tym roku w Sopocie, oprócz oczywiście prowadzenia spotkań codziennie, planuję odpoczywać, relaksować się, bardzo dużo czytać i przede wszystkim troszeczkę a, dać sobie spokój z telefonem, z używaniem telefonu, bo używam go ostatnio za często, za dużo i no nie wiem, nie, nie robi to dobrze na mnie, dlatego postanawiam troszeczkę go odłożyć. Fajnie, że mam tę kamerkę, nie będę musiała też nim nagrywać i tak dalej, jedynie do jakiejś tam płatności, najważniejszych rzeczy i ograniczyć to do absolutnego minimum, ponieważ ostatnio weszłam sobie w statystyki tego, ile czasu spędzam codziennie na TikToku i przeraziło mnie to, jak mam być szczera, więc odkładam. W ogóle też z tym czasem na TikToku planuję nagrać pewien film, bo też mi tak przyszedł do głowy, żeby to zrobić, e, inspirując się innymi właśnie takimi czasowymi, e, maratonami. E, a co? Ja teraz się rozpakowuję, e, i działam. Nie będę na razie niczego słuchała. Teraz w ogóle jadąc, słuchajcie, razem z Mateuszem ja robię sobie, e, reread. A Mateusz słuchał pierwszy raz, w sensie zapoznaje się z historią pierwszy raz, oczywiście oglądał serial, ale mam tu na myśli Ślepnąc od świateł Żulczyka. Ja, e, lata temu czytałam właśnie Ślepnąc od świateł, teraz wyszła jego druga część, e, i mam ochotę ją przeczytać, ale szczerze Wam powiem, nie do końca pamiętam, e, co szczegółowo wydarzyło się w pierwszej części, więc postanowiliśmy sobie, a Mateusz też, mm, e, miał gdzieś tam ochotę na Żulczyka, e, więc stwierdziliśmy, że po prostu połączymy nasze siły i, e, wysłuchamy sobie pierwszego tomu razem, właśnie jadąc. E, jechaliśmy około czterech godzin, więc naprawdę bardzo długo. Też tyle będziemy wracać, także myślę, że, e, no i pewnie w międzyczasie coś tam sobie posłuchamy Więc słuchaliśmy całą podróż audiobooka, dlatego ja teraz na razie odpuszczam. W ogóle wzięliśmy sobie, słuchajcie, Wiedźmina do grania w planszówkę. Proszę bardzo. Wzięliśmy sobie właśnie Wiedźmina i będziemy grać. Mamy dodatek, w który jeszcze nie graliśmy, także będziemy, słuchajcie, cisnąć. Może nawet dzisiaj, ale dzisiaj tak. Ja rozpakowuję, plan jest taki, rozpakowuję rzeczy, później idziemy na spacer, coś zjeść, przejść się po plaży, wró- wrócimy i dalej sobie odpoczywamy, no bo jutro Mateusz normalnie tutaj stąd pracuje, a ja e, o siedemnastej prowadzę pierwsze spotkanie z Wiktorią i z Olą. Także myślę, że nie przedłużam. Zapraszam Was do oglądania. Witam Was w czwartek. Przychodzę do Was z book haulem. Chcę Wam pokazać, jakie książki sobie wzięłam tutaj do Sopotu. E, I tak, y, pierwszą książką to jest książka, którą bardzo chcę dokończyć i jest to Sydonia, e, Słowo się rzekło, Elżbiety Cherezińskiej. Tu jestem na początku jakoś, nie wiem, czy na pięćdziesiątej stronie. Niestety są białe kartki, no ale może jakoś to przeżyjemy, więc to jest pierwsza książka, którą bardzo bym chciała dokończyć. Drugą książką, którą też chciałabym dokończyć, jest to książka Byliśmy, Wszyscy byliśmy za młodzi, ale o tej książce będę opowiadała Wam więcej w filmie, w którym czytam książki, które wygrały plebiscyt Lubimy Czytać, więc o tej książce za dużo w tym vlogu nie będę Wam mówiła. I wzięłam sobie jeszcze innych pięć książek, plus jeszcze czytnik, bo tak jak mówię, dzisiaj czwartek, ale dzisiaj jeszcze było bardzo dużo takich rzeczy do ogarnięcia, musiałam zmontować film, miałam spotkanie z Marysią, tutaj musiałam jeszcze pytania na Literacki Sopot do, dorobić, bo chciałam po prostu ten jeden dzień już tak, wiecie, organizacyjnie zrobić, ale od jutra już będę raczej się relaksowała i czytała, bo dzisiaj pewnie nic nie przeczytam, bo jak wrócimy z Literackiego Sopotu, to z Mateuszem planujemy sobie iść na plażę, posiedzieć troszeczkę tam, spędzić czasu. Więc taki, słuchajcie, jest plan, a pewnie wieczorem padniemy i będziemy dalej oglądać Czarną Listę, czyli serial, który ostatnio nami zawładnął i kochamy, kochamy, kochamy ten serial. No, ale pięć książek, jakie sobie wzięłam, to jest Sztormowe Ptaki i o tej książce też za dużo Wam nie będę mówiła, z tego względu, że książki z tematem islandzkim będę nagrywała na Islandii, a muszę ich trochę przeczytać, więc to jest trzecia, trzeci tytuł, który wzięłam sobie właśnie taki islandzki, plus jeszcze Wyspy Diabła też sobie wzięłam i ta książka również jest pierwszym tomem serii, e, która dzieje się właśnie na Islandii, więc e, to są dwie książki, które będę czytała, ale o nich za dużo też w tym filmie nie usłyszycie. I inne książki, czyli tak, w tym filmie więcej będę Wam opowiadała o Cherezińskiej nowej. Planuję przeczytać Gąsienicę, ponieważ bardzo tę książkę polecała Iza na naszym maratonie dwudziestoczterogodzinnym z książkowymi echami, więc sobie po nią sięgnę. Dalej trzeci tom Angel Fall, bo też już bardzo chcę zakończyć tę trylogię, a już też nie mogę się doczekać. I dalej widzimy się w sierpniu. To też jest książka, którą miałam przeczytać w naszym maratonie dwudziestoczterogodzinnym, ale nie udało mi się tego zrobić, więc, więc tak. Tak się to prezentuje. Mateusz też sobie wziął książki do czytania. Wziął, będzie kończył Kwiaty dla Algernona. Słucha, właśnie słuchamy razem Ślepnąc od świateł. I wziął sobie jeszcze, słuchajcie, Dune, więc będzie sobie pewnie podczytywał. Także tak się to prezentuje. Jest już po, przed szesnastą, więc ja y, dodaję jeszcze film ze strefy K. Y, I co? I my będziemy się już zaraz zbierać, bo o siedemnastej mam spotkanie. Prowadzę panel z Wiktorią i z Olą o słowiańskości. Także, yy, także tak, więc ja będę czytała, prowadziła panele.
Źródeł naszej tożsamości, na przykład w naukach Kościoła, które wtedy romantycy odrzucili jako obce wpływy, jako wpływy Zachodu, tylko szukamy fundamentu naszej słowiańskości w kulturze ludowej przede wszystkim, w folklorze, tak? I to była odpowiedź na rzeczywistość rozbiorową, więc pytanie, które sobie dzisiaj ja szczególnie zadaję, ale myślę, że wiele ludzi zafascynowanych słowiańszczyzną, czego dzisiaj potrzebujemy i co dzisiaj sprawi,
Miejsce, w którym my mieszkamy. I to, te, ta mitologia słowiańska i te historie słowiańskie są oparte o to, co nas otacza, o zmianę pór roku, jest ta sezonowość. One sprawiają, że my zaczynamy zwracać uwagę na świat wokół nas, zaczynamy celebrować tę zmienność. I to jest bardzo cenne, bo to też nas trochę osadza, że tak powiem, współcześnie mindfulness tam wchodzi.
<laughs> Tak.
Słowianie już to
Nie, no dobra, zróbmy zasadę, nie nasze książki.
Znaczy, po pierwsze oczywiście to powinny być nasze książki, ale gdybyś miał wybrać inną, może Niedźwiedź i Słowik mi przyszedł do głowy na przykład, okej?
E, oczywiście. O.
No. Nie. Aha, no w sensie, że to nie polskie. A, bo ty pytasz o polskiego autora, tak?
Nie, niekoniecznie.
Jakiegoś. Czy po prostu coś ze słowiańszczyzną związane.
Tak.
No to dla mnie to by chyba była ta trylogia Zimo... Boże, przypomnij mi, jak to się nazywało?
Yy, Zimowej nocy.
Trylogia Zimowej Nocy, to było super, tak. To była jedna z pierwszych takich dotyczących słowiańszczyzny, nie licząc oczywiście Wiedźmina i tam coś.
Słuchajcie, przyszliśmy po pierwszym panelu na jedzenie i odwiedziliśmy y, polską kiełbasę, którą znajdziecie na Monciaku i ogólnie porcja jest ogromna. To w porównaniu to jest hot dog Mateusza. O mój Boże.
Ale tą kapustką z Kaszub jak ładnie pachnie.
Ja cię kręcę, jakie to jest wielkie.
No.
dwa tysiące dziesiąty albo jedenasty rok, bo to był taki rok, kiedy w całej Polsce, w Poznaniu również, zamykano na potęgę szkoły, ale zamykano je po to, żeby, to miało takie ładne określenie, zoptymalizować sieć szkół. W Poznaniu to były gimnazja, zamknięto ich ostatecznie bodaj siedem, pomysł był, żeby zamknąć dziesięć.
Oni się z tego śmieją, ja też się z tego śmieję, ale wtedy to nie było mi do śmiechu. Wie pani, bo mamy taką koleżankę, która... Czyli dla kolegi pytam. Ja słysza, słyszeliśmy, że jest taki problem. No i ja odpowiadałam na te pytania, spotkanie się skończyło, no bardzo, bardzo było długie, a oni jakoś nie mogli pójść do domu. No i oczywiście jak nie poszli do domu, to mówię, no wie pani, bo to no dla kolegi, ale to w sumie dla nas, a coś tam. No i okazało się, że mieli taką sytuację, w której bardzo mocno poczuli się zawiedzeni przez dorosłych. Mieli historię w swojej klasie chłopca, który pisał do nich w mediach społecznościowych, na komunikatorach, że ma myśli samobójcze. I to jest zawsze trudny temat, ale to jest taki temat, w którym oni jako klasa zrobili moim zdaniem wszystko, co mogli zrobić, to znaczy poinformowali rodziców, poinformowali wychowawcę, było jakieś spotkanie z pedagogiem, ale to się nie kończyło. Albo inaczej, wiem, ale to są trochę intuicje, bo z pierwszą książką było tak, Young Power, który stuknęło w tym roku pięć lat i słuchajcie, nie można jej już kupić, bo już nie było do druku.
Widziałam, jest outlet i Vinted tylko.
Tak, tylko używane, ale polecam i w bibliotekach można wypożyczać, więc, więc super.
Może jakiś dodruk? Witam Was w czwartek. Jaki czwartek? W sobotę. Ja dopiero jak widać wstałam, jest jedenasta i dzisiaj sobie tak pospałam, ale super. Dobrze, że to zrobiłam. Robię sobie kawkę. Dzisiaj Mateusza nie ma, bo wczoraj wieczorem pojechał, musiał wrócić tam do nas do domu ze względu na różne zobowiązania, ale jutro wróci, więc dzisiaj sobotę spędzam samotnie, ale to nic. Plan jest na czytanie, oczywiście o siedemnastej idę prowadzić spotkanie z Izą i Nelą, później może sobie gdzieś tam pójdziemy na jakąś plażę czy coś, chociaż dzisiaj jest straszna pogoda, bo słuchajcie, pada. Pada, nie jest wcale tak przyjemnie, jakby się wydawało. No ale zobaczymy, ciepło muszę się ubrać, mam nadzieję, że też przyjdzie ktoś na ten panel, no ale co do pogody, to już niestety nie mamy wpływu. E, a ja co? Ja teraz planuję właśnie zrobić sobie kawkę, później chcę troszeczkę tutaj ogarnąć właśnie w mieszkaniu. Jakieś mamy naczynia do zmywania, coś tam, żeby, żebym miała tutaj czyściutko na e, dalsze siedzenie sobie. Miałam pójść na spacer na plażę, ale no taka pogoda jest średnia, może jutro będzie lepsza, bo powiem Wam szczerze, że o, byłam tylko raz na plaży aktualnie, e, bo jakoś wczoraj się źle czuliśmy i tak dalej, nie wiem, jakoś tak dziwnie, dziw, dziwna faza, ale mam nadzieję, że, że się to zmieni. E, może dzisiaj po panelu pójdę sobie na targi, zobaczę, jakie tam książki są i tak dalej. Widziałam wstępnie e, trochę, jakie są wydawnictwa i tych wydawnictw jest strasznie mało. Powiem Wam, że tak mało Bardzo, bardzo mało, aż, aż trochę jestem w szoku. No, ale dobra, no i czytamy. Czytamy, czytamy i czytamy.
Jesteśmy i jak reklamujemy książki. Internet jest bardzo szybki i żywotność informacji jest bardzo krótka. Więc reklamowanie w ten sposób książek jest dla mnie jak najbardziej zrozumiałe. Z drugiej strony widzę, że rzadko, przynajmniej ja nie oglądam takich treści, gdzie ludzie właśnie reklamują jako twórcy internetowi, którzy mówią o książkach, tylko na
Gdzieś tam może nie, że chłonęłam jakoś namiętnie te książki, ale po prostu faktycznie czytałam, ale teraz jak już czytałam ich dużo, to są bardzo, ale to bardzo powtarzalne, to są te wszystkie romanse mafijne. Um, i, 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 ja, I ja po prostu, tu, tu już jest na zasadzie, ja uważam, że to jest konkurs między e, autorkami, autorami, osobami, osobami autorskimi i to jest taki niepisany
Popularność różnymi motywami. E, czy uważacie, że BookTok i Bookstagram na ten moment jeszcze, gdzie tych twórców jest naprawdę dużo, gdzie tych treści jest dużo, gdzie tych książek wychodzi po prostu
Że nagle się nad czymś oparłam. I mam takie, kurde, że tu już doszłam do krzaków, odwracam się, a tam pan śpi.
I wczoraj na strefie K, jak siedziałyśmy z Izą, książkową babą, to list, liście na nas spadały i my dwie po prostu zawzięte jesieniary.
E, także bardzo się cieszę, że możemy tutaj być. E, I może przedstawię Ciebie, Nikola. Mhm. Przygotowałam taki piękny opis Twojej osoby. E, Nikola. Podchodzimy do Nikoli i mówimy, powiemy Ci coś w tajemnicy, że zaczynamy podcast, a Nikola patrzy na nas i mówi, ej, ja też.
I zaczęłyśmy w ogóle tego samego dnia, bo chyba pierwszego czerwca obie wstawiłyśmy. Z tym, że na szczęście film był inny, nie był tym samym, bo my też miałyśmy okazję prowadzić, zarówno ja, jak i dziewczyny.
Tak.
Update czytelniczy. Jezu, jak ja dawno nie robiłam update'ów czytelniczych, słuchajcie. Już jakiś czas temu wróciłam z Sopotu. Przychodzę Wam oczywiście powiedzieć, jakie książki um, przeczytałam e, i jaką książkę kupiłam, bo kupiłam tylko jedną. Jeżeli chodzi o same targi i cały festiwal, to jak zawsze bardzo dobrze będę go wspominała, będę zachęcała Was do tego, żeby na taki festiwal właśnie w Sopocie się wybrać, ponieważ on charakteryzuje się bardzo dużą kameralnością, takim przytulnym, parkowym vibe'em. I ja byłam drugi raz, drugi raz miałam ogromną przyjemność prowadzić właśnie Literacki Sopot, tę sekcję young adultową. Jak widzieliście, miałam okazję naprawdę porozmawiać z super osobami. Też dopisaliście bardzo, więc to jest w ogóle dla mnie coś niesamowitego.
Co prawda jedynym szkopułem była rzeczywiście pogoda. Pogoda w ogóle nie dała po- nacieszyć się tym morzem. Nad, na samym morzem byłam może ze dwa razy i to za drugim razem byłam z dziewczynami i po prostu e, uciekałyśmy, bo zaczął tak lać deszcz. Więc niestety to był jedyny minus, bo rzeczywiście chciałam troszeczkę i więcej dla Was ponagrywać i, i fajnych, fajnie sobie jakiś spędzić czas i poczytać na plaży. Niestety się to nie udało. Czytałam tylko w, w mieszkaniu, praktycznie oprócz wychodzenia gdzieś tam właśnie na te spotkania to za bardzo nie wychodziłam, więc to też było dosyć takie, wiecie, yy, dołujące, że, że nie mogę sobie troszkę pokorzystać z tego morza. Ja nie mówię, że miałoby być tu słońce czy coś, tylko fajnie jakby po prostu nie padało i można byłoby sobie mm, posiedzieć, a w pewnym momencie było na przykład piętnaście stopni na dworze, więc no bardzo, bardzo zimno. Jeżeli chodzi o to, co sobie kupiłam na Literackim Sopocie, to kupiłam sobie jedną książkę, czyli Szklany Ogród. Jest to najnowsza książka autorki Lato, gdy mama miała zielone oczy. Jak wiecie, ja kocham tamtę książkę, więc zachęcona właśnie tym, że było właśnie stoisko i tam było lato, gdy mama miała zielone oczy, podeszłam i pan powiedział mi, że jest i wyszła najnowsza książka tej autorki, także od razu sobie zakupiłam i wzięłam i myślę, że w niedalekiej przyszłości ją przeczytam. A jeżeli chodzi o to, co przeczytałam i co wysłuchałam, no to przede wszystkim skończyliśmy z Mateuszem oczywiście pierwszą część Ślepnąc od świateł. Myślę, że będziemy sobie zaczynać dawno temu w Warszawie już niedługo. I bardzo, bardzo mi się to podoba. Ja bardzo lubię ten vibe taki, wiecie, takiej Warszawy, mm, takiej zblazowanej, takiej smutnej i takiej szarej. Bardzo mi się podoba ten motyw w, czy w serialach, czy w filmach, więc na pewno drugi tom będziemy kontynuować, ale myślę, że sobie go właśnie wspólnie będziemy słuchać, jak gdzieś będziemy jechać czy coś. Dalej, słuchajcie, skończyłam Gąsienicę. Jeżeli chodzi o tę książkę, to jest to książka, która ma już troszeczkę lat. Na samym początku spotykamy się z prologiem, czyli z taką mową i wyjaśnieniem troszeczkę, czym charakteryzowała się wtedy literatura japońska, japońskiego kryminału, kto był prekursorem i trochę jak to właśnie za tamtych lat um, wyglądało, ponieważ autor, czyli Rampo, on pisał, e, pisał w pierwszej połowie dwudziestego wieku, więc troszeczkę czasu temu. E, I bardzo charakterystycznym tutaj stylem jest rzeczywiście troszeczkę podobny do Agaty Christie. Natomiast co do tej książki, to jest zbiór e, kilku opowiadań, e, opowiadań o właśnie o zbrodniach, o umyśle człowieka, o analizie, dlaczego człowiek jest zdolny zrobić takie rzeczy.
Bardzo często przełamuje mm, tę barierę autor, czytelnik, a pisarz. Natomiast ja chyba nie do końca jestem fanką tego typu literatury i ja w ogóle średnio chyba przepadam za japońską literaturą. I to jest któryś raz, gdzie mi to potwierdza. Ja jakby nie czerpię chyba takiej przyjemności z ich rozkmin, nie czerpię takiej przyjemności z ich e, skupiania się na pewnych aspektach społecznych i na pewnych aspektach mózgu człowieka. Mi to po prostu nie siedzi, nie jest to dla mnie, nie czuję w tym takiej, takiej naturalności, nie czuję w tym takiego czegoś fajnego, tylko bardzo taki mechaniczny styl pisania. No i tutaj również to dostrzegłam. Co prawda książka sama w sobie jest naprawdę, w sensie, ja bardzo ją doceniam, ale to nie jest moja książka. Ja nie będę o niej wspominała, ja nie będę o niej pamiętała, myślę, za bardzo. I ja nie będę się nią zachwycać. E, I właśnie to jest kolejny gdzieś tam przykład, że rzeczywiście ta literatura japońska, ona chyba nie jest w moich gdzieś tam miejscach, które ja lubię. No po prostu nie. Dalej e, przeczytałam Widzimy się w sierpniu Marqueza. E, z tą książką, ona jest cieniutka oczywiście, natomiast z tą książką mam taki problem, że mm, też na samym początku mamy wyjaśnienie, że ojciec, czyli właśnie autor Marquez, mm, to była ostatnia jego książka, jaką on napisał w życiu, natomiast on poprosił swoje dzieci, żeby tej książki nie wydawały, bo ona się nie nadaje. Natomiast dzieci i tak to zrobiły. E, tam nawet e, piszą, że no, że książka przeszła kilkanaście korekt, ileś tam redakcji, bo rzeczywiście widać było to, że Marquez już podupada na zdrowiu i te książki nie są takie, jakie powinny być. Natomiast ja chyba przez to nie potrafiłam spojrzeć dobrze na tę książkę, bo gdzieś tam w głębi serca czułam dużą niesprawiedliwość do tych dzieci. W sensie czułam pretensje do nich, że mimo że jego wolą było to, aby nie wydawać tej książki, oni i tak to zrobili. I Marquez jest niesamowitym pisarzem. Jego książki czytane są w milionach na świecie. I domyślam się, że on jako tak postawiony autor mógł nie życzyć sobie, żeby najsłabsza, tak jak on też uważał, jego książka trafiła na półki. I to nie pozwoliło mi spojrzeć dobrze na tę książkę, bo uważam, że jeżeli, nie wiem, jakby mój tata mi powiedział, był pisarzem i powiedział: Karola, nie wydawaj tego, bo nie chcę, żeby ludzie mnie tak zapamiętali, ja nie chcę, żeby ta książka była moją ostatnią książką, a ja i tak bym to zrobiła. Uważam to strasznie za nie fair i już przeczytając, czytając ten wstęp, ja już się wkurzyłam, ja już się nastawiłam i ja już nie byłam w stanie dobrze na tę książkę spojrzeć, bo ja nie analizowałam książki, ja nie patrzyłam, w jaki sposób ona była napisana, czy tak i, i tak dalej. Widać, co, co warto dodać, widać w tej książce i co też jest na samym początku napisane przez te dzieci. Widać, że Marquez już nie miał głowy do pytania, że, do pisania, że kilka rzeczy się nie zgadzało, że było to trochę takie Że ta pamięć jego uciekała. A oni i tak to wydali, no i tak poszli do wydawcy i powiedzieli, słuchajcie, znalaz- znaleźliśmy w biurku ojca książkę, prosił, żeby jej nie wydawać, ale zróbmy kilka korekt, zaróbmy jeszcze na nim. I nie potrafiłam podejść obiektywnie do tej książki, nie potrafię jej zrecenzować, nie potrafię jej ocenić, bo czuję ogromną złość i czuję ogromną niesprawiedliwość do czegoś takiego, bo ja uważam, że tak się po prostu nie robi. I ja doskonale rozumiem Marqueza, który, po, który poprosił, żeby, bo nie chciał, żeby to była jego ostatnia książka w życiu, żeby ludzie kojarzyli go z tą książką. A książka nie jest wybitna. Naprawdę, gdyby to była, w sensie to jest pierwsza książka tego autora, którą przeczytałam, natomiast em, ufam recenzjom, ufam głosom innych ludzi, którzy czytają literaturę piękną, że warto czytać inną jego literaturę. Natomiast gdybym była Kowalskim, który nie śledzi recenzji, który nie, nie, nie siedzi w bookmediach i to by była moja pierwsza książka, to nigdy w życiu nie sięgnęłabym po inne jego książki, bo ta książka po prostu jest słaba. E, także czuję taką niesprawiedliwość, złość i uważam, że to jest mega nie fair, że taką rzecz jego dzieci, własne dzieci zrobiły. E, dalej skończyłam Wszyscy byliśmy za młodzi, ale o tej książce opowiem Wam w filmie, w którym czytam książki, które wygrały plebiscyt Lubimy Czytać, ale daję Wam znać, że ją skończyłam. E, I słuchajcie, przeczytałam Płuca, czyli książkę, którą sobie wzięłam do tego mojego wyzwania islandzkich książek. Jest to kolejna książka, którą skończyłam właśnie, ale o tej również opowiem Wam w filmie, który będę nagrywała na Islandii. Ale mogę Wam powiedzieć, że i tak o wszystkich tych w tym miesiącu się dowiecie. Także tak wygląda mój update, update czytelniczy. E, pewnie już więcej o książkach w tym vlogu nie powiem, ponieważ teraz płynnym ruchem zapraszam Was do remontu, do ogarniania, do sprzątania, do zakupów e, i do tura, tura <laughs> i zrobię Wam tour właśnie e, naszego domku, w jakim jest aktualnie stanie, jak to wygląda. I taki stan jest właśnie do teraz. Jest, będziecie najbardziej na bieżąco, jeżeli chodzi o update remontowy. Także zapraszam Was dalej do oglądania. My już zapakowani, mamy rzeczy, jedziemy sprzątać górę. Jest super. Co masz dobrego?
Siema.
Co masz dobrego? Wody.
Wolę.
Tak jak Wam obiecałam, zapraszam Was na tour po naszym nowym domu. Wchodzimy przez drzwi. Tu jeszcze jest niedokończone. Tu będzie szafa. Oczywiście. I tutaj mamy taki ala przedsionek. Tutaj schody są na strych. Strych jest oczywiście jeszcze niewyremontowany, ale jest możliwość, żeby tam również e, były no, pokoje. I przechodzimy sobie dalej. Tutaj salon. Tu wszystko będzie w książkach. Całe te dwie ściany, kanapa. O, i tak prezentuje się salon. Z salonu jest takie, taki widok. I tak, tu od razu po prawej mamy biuro. Tu będziemy sobie pracować. O. Też bardzo dużo światła, więc tu będzie bardzo dobrze się też nam, mi nagrywało. Idąc, tu mamy łazienkę. Łazienka, możecie zobaczyć, jest już prawie w całości zrobiona. Oczywiście można już z niej korzystać, ale brakuje lustra, tu światła, drzwi nie ma, ale jest w pełni już łazienka gotowa i do użytku. I przechodzimy tutaj, tu jest, tu będzie stół, jadalnia, no i tu oczywiście kuchnia. W kuchni też będzie przepiękne światło, bo tutaj mamy e, zachód, e, więc tu bardzo, bardzo, bardzo długo e, jest słońce.
A tutaj mamy sypialnię. Tu sypialnia i fajnie, bo w każdym, w każdym pokoju jest balkon, no i nasz widok <laughs> na pole. Więc na ten moment kończymy remont. Natomiast myślę, że będziemy chcieli jeszcze w tym roku zrobić sobie sypialnię, że jak będziemy wracać tutaj na wieś, to po prostu będziemy mieć swój kąt, więc w planach jest zrobienie sypialni i wymienienie drzwi wejściowych, bo te drzwi wejściowe są dosyć stare. No i wiecie, tu już jest podłoga, parkiet i tak dalej, więc żeby na zimę wszystko było tak, jak być powinno, jak nas nie będzie. Także no ja się strasznie cieszę. Bardzo, nawet sobie nie wyobrażacie jak. Jest pięknie, tak jak sobie wymarzyłam. Mam nadzieję, że powolutku będziemy sobie po prostu dokańczać, dekorować i robić, tak jak mówię, w tym roku jeszcze planujemy zrobić sobie sypialnię, więc też już będziemy mieć taki swój kąt. Więc super, bardzo, bardzo się cieszę. Łazienka już gotowa. Tak naprawdę można sobie tutaj rozkładać materac, już spać, więc też jest już taki bardzo fajny, e, co? No taki bardzo fajny już jest stan tego naszego domku. E, no i tak, mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. E, widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!